Gracji, odcinek pierwszy. Cześć, jestem Gracja. Opowiem wam o moim życiu. Na początku porzucił mnie ojciec. Parę tygodni, dni później porzuciła mnie matka. Ale znalazłam zastępcze stado, zastępczą matkę, przyjaciółkę, przyjaciół. Zobaczcie sami, co z tego wynikło. Jakie były nasze dalsze losy, co się dalej stanie. Zapraszam do oglądania. Mama,
Co, córeczko?
czy mogę się pobawić z gwiazdką?
Oczywiście.
Dobrze, to ja pójdę na górę do niej.
Dobrze.
Cześć.
Cześć.
Dzień dobry panu. Witaj. Chcesz się pobawić?
Tak, a może zaprosimy wszystkie dzieci? Ciroki, Feniks i Gracjano?
Całe stado?
Tak.
No dobra. Możemy zaprosić. Uwaga, uwaga. Ziebaki. Co się dzieje? Oj, przepraszam. Leż sobie. Prosimy się zebrać gdzieś tam z boku, żebyśmy mogli się pobawić. Dziękujemy za uwagę.
Dobra.
Teraz się spytaj mojego taty.
Możemy iść tam.
Gdzie? O tam?
Tą łąkę.
Możecie iść. Tylko nie za długo.
Dobrze.
Chodźcie, na miejsce czekać tam już na nas.
Dobry, zrobić windę. Zjeżdżalnię na tę górę. Nie?
To idziemy tam?
Tak.
No to chodźmy.
Jej!
Tam się ścigają.
Aj.
Auć. Ej, zobaczcie, tam jest stajnia. Może powinniśmy się tam kiedyś wybrać. I słuchać rżenia. Tam musi ktoś być.
Ale kto?
No konie. No nie psy.
To tam koni?
Wow! Amerykę odkryłeś, czy odkryłaś? Kto to powiedział?
Ja. Więc odkryłam Amerykę.
Nieważne. Pobawimy się?
Tak. Jestem Belkiem.
Okej, ty gonisz.
Po zabawie konie wróciły szybko do domu, bo były już spóźnione przed wieczorem.
O.
Gwiazdka, co? Idziesz jeszcze się przejść do wodopoju?
Tak.
No dobra, to chodź. Aj, nie tak szybko. Nie nadążam. Co tam, że wodopój jest z kwiatkami?
Tak, motylamy.
Szczerwo. Au. Motyla pisze. Ała! To dziwne. Co? No nieważne. Wracamy do stada?
Tak.
No dobra, to chodź. Ty idziesz na górę? Tak, pójdę się przespać tam obok taty. No dobra, to idziemy spać. Ja tak się spać. Wszystkie konie zasnęły, poszły spać. Nagle.
Au. Au. Au.
O, co się dzieje?
Au. Au.
To wilki.
Au.
O nie.
Au.
Muszę obudzić całe stado. I to czym prędzej.
Au.
Tylko ziebaki.
Au.
Gwiazdka, gwiazdka.
Co?
Cicho, wstawaj.
To nie jest spać.
Feniks, wstawaj. Co się dzieje? Au.
Babudka z piachu.
O co chodzi? Atakują nas wilki. Musimy szybko temu zaprzestać. O, dobra. Chodźcie, ustawcie się szybko za mną.
A.
Ale co? Ja nie chcę. Dlaczego ja mam się tam ustawić? Czemu mam narażać życie?
Mama się.
Ała. Niby taki dzielny. No i co? Kto tu jest dzielny? Chłopaki się boją przeciw wilkom stawić. No błagam was.
Łapać. Au.
Chłopcy. <laughs> Zobaczcie, jakieś małe ziebaki tutaj przychodzą. Chcą z nami walczyć. Śmieszni są. Chociaż wiadomo, że nikt nam nie dorówna.
Mhm. Będziemy najsilniejszymi.
A ty czemu, szefie, tak w ogóle jesteś z tyłu? Zresztą nieważne.
Właśnie.
Damy wam radę, wilki. Złe wilki, nie lubimy was. Tak!
Tak! Tak, tak.
Ty to jesteś ogólnie najdzielniejszy z nas. Po prostu najbardziej jak się da do tyłu. <laughs> Nieważne. Zresztą oni myślą, że nas pokonają. <laughs> Śmieszne. <laughs>